Siemaneczko, z tej strony Piorun, naczelny inżynier w tej miejscowości. W dzisiejszym szybkim odcinku pokażę Wam, jak włączyć tempomat w grze Euro Truck Simulator. Przechodzimy do ustawień gry i tu mamy tempomat. Skok regulacji prędkości, ja sobie zaznaczyłem plus 5 km na godzinę. Tolerancja możemy dać od nawet 10 km, ja tu wybrałem 5. Oczywiście fabrycznie też to jest ustawione, możecie wybrać 0, możecie wybrać więcej. No i tu mamy inteligentny tempomat. O co chodzi? Tempomat po prostu będzie Wam gaz puszczał na silnik i tak dalej. Będziecie tylko kierować sobie ciężarówką. Jak to działa, zaraz zademonstruję. Zobaczcie, jadę sobie. Na liczniku mam mniej więcej tyle. Jest to 60 na godzinę. Przepraszam, że nieprawidłowo jadę, ale wiecie, jak nagrywa się telefonem, to tak jest chujowo. Zaraz Wam pokażę, o co dokładnie chodzi. Zaraz dobijemy do prędkości 80 i zademonstruję Wam, jak ta magia cała działa. Jest to fajne, bo czasem jak długo naciskacie klawisz gazu w grze, to palec Wam może zdrętwieć od tego. Mamy 80. Poczekajcie, niech wjadę mniej więcej na prostą. Mniej więcej na prostą, niechaj wjadę, bo nie chcę przywalić w barierę czy coś. No i dobra, i teraz wciskamy klawisz C. Ja tylko kieruję, a ciężarówka jedzie dalej. O, tu jest mniej więcej prosto. Widzicie, nie dotykam w ogóle klawiatury, a ciężarówka sobie jedzie. Jest to zajebiste. Jeżeli chcecie wyłączyć tempomat, klikacie klawisz C i jest wyłączony. Chcecie go włączyć z powrotem? Klikacie klawisz C i jest z powrotem włączony.
O, się wyrobię. A, wyrobiłem się. Jeszcze raz, żeby nie było, że oszukuję. A ciężarówka jedzie dalej. Dzięki, miło było Wam pokazać, jak się uruchamia tempomat w grze. Jest to bardzo fajne. Polecam się, Piorun Burza Elektryk.